I can help.
A ty pokaż się. O tak o. Gdzie mamy iść teraz, ziomek? Gdzie mam wyjść z niego po prostu? A, może po prostu misję zobaczę, co? Escape the daycare with Freddy. Okej, to zaraz. Najpierw sobie zobaczę, co tu jest na przyszłość. 5 level security pass. Którą byś wyruchał? Chyba żadną. Do góry chyba nie mam iść. Tu coś jest? O, zobaczymy, czy coś jest. Jakiś prezent, cokolwiek. Nic dla mnie nie ma. Ty, a podoba wam się gierka? No, bo nie dokończę tego ni chuja dzisiaj. Mogę tutaj wrócić? Nie, tu nie.
You can't hide forever.
We are almost out of time. We need to get to a recharge station immediately. Every hour the power is diverted to the recharge stations. When that happens, the lights go out. And when that happens, the daycare attendant is free to roam the building. It will find you.
Dobra, wystarczyło być Freddym, kurwa, już jest przynajmniej git, bo tutaj jest Recharge Station. Pa. Ty, on sam biegnie. Ale jaja. Ładuj, ładuj, no. Co za chujek tu idzie? Moon cię szuka? Moon to może mi naskoczyć.
What was that?
That is a fountain. A fountain is a decorative reservoir used for discharging water.
Not the fountain. You didn't see the dancing rabbit lady right in front of us?
No, I did not. There is no rabbit at the Mega Pizza Place.
Ja, jeszcze ta pierdolony Bonnie będzie mnie dojeżdżać.
Not anymore.
This is crazy. It's like the whole place is trying to get me.
Dawaj.
I am not.
Why?
I do not know. I want to help you.
Bonnie, a nie Bonnie? Ale...
Maybe they want to help you too.
I doubt it.
Królik to zawsze był Bonnie, nie? To to jest Bonnie?
For some reason, you're different.
No dobra.
Good news.
Straciłeś już jeden upgrade, który był w daycare?
The front doors will open in 5 hours.
No i chuj, no sam go nie znalazłem, to nigdy bym się o nim nie dowiedział.
Good news? 5 hours? I'm not gonna last 5 minutes!
Do not panic. If we get separated again, you can always call me on your Fazwatch. As long as I have power.
Sobie power.
And I am able to reach you.
Dobra, idziemy. Press Q to call Freddy for help. Okej, to będę często używał pewnie. Mam wrócić? Co robimy teraz? O kurwa! Wcisnąłem Q. Już ja wiem, że on chce mi pomóc.
<laughs> Chodź kurwa, mam psa swojego własnego już. Coś tu jest? Nic. Jo, zioma to chciałbym mieć. Dobra, co robimy? W którą stronę idziemy? Jaka jest misja? Misja... O kurwa, o kurwa, ile ta gra ma. A nie, to zrobiona już misja. Wszystko mam zrobione, co mam teraz zrobić? Jakaś nowa misyjka, coś ten? Na kamerze nic nie mam. Koniec gierki? A co tam jest? Co mi kurwa zrobić, jak jestem we Freddym? O, tak myślałem, spierdalać. Jakieś prezenty dla mnie, cokolwiek, jakieś przedmiociki? Wejść do zjeżdżalni? A mogę jeszcze raz? Jako ja? Haha, jaki skurwysyn, co jest? Jaki chuj! Boli cię dupa. Ty, gdzie to security? Haha, ale fajna to giera. Wyjść na główny korytarz, ale... Tam, kurwa, czy tam? Ale nie pisz mi tam! Napisz 1 lub 2. <laughs> Dobra, 2. Więcej osób pisze 2.
You can access the main atrium with your new security badge.
Tak, tutaj mam iść, ty. Kurwa, co jest? A tu! LOL, dobra, guy.
Gregory, I have identified two possible exit points. The main loading dock is located under the food court on the first floor.
Lagi mogą być, no. Enter balcony. Where? A ja mam, czekaj, mam wyjść z niego, żeby kliknąć coś, czy nie? Możliwe, że tak. Poczekaj. O. Dobra, póki co nie potrzebujecie. <laughs> Ale jebany upoś. <laughs> Z niego. O kurwa. O kurwa!
Please take this map.
<laughs> A please take this map i daje mi jumpscare'a, jakiś skurwysyn.
Take a map. Thank you. Please enjoy. Free map.
O Jezu, zobacz, gdzie ja jestem? A, na głównej scenie. Jezu, jaka to mapa wielka, jaka ta gra jest zajebista, tak szczerze. Find the loading dock under the first floor food court. Find the price counter security office on the third floor. Kurwa, ale to jest ładne wszystko. Pomieszczenie. O, jest. A czemu akurat przy salce to coś tam musi być ten? Tyle ziomeczków. Dobra. O, safe spot. Open vent near salad. O, dasz ten? Coś? Kurwa, gdzie ten vent?
A. <laughs> No, no, no Jezu, no musisz tak. To nie podoba mi się to coś tutaj na górze generalnie, takie przejście. O kurwa. O kurwa, ty, czemu to tak brzydko wygląda strasznie? O kurwa, o kurwa, o kurwa. To na pewno tak bym zjeżdżał. No kto... Oj, coś mnie czeka na dole. Okej. O, siema. Szafki mogę się chować? Ta. Tu mogę coś zrobić. O kurwa, prezencik? Pewnie, że przyjmę. Wołaj Freda? Wiesz co? Nie mam tej mapy. Nie działa. Co mnie zobaczyło? Co mnie zobaczyło? No nie pierdol, że ono tu jest. Nie no. Dopiero co ładowałem tą latarkę.
Take you to your.
O! O kurwa, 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 kurwa. O! Nie, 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 nie. Ej, widzieliście to? Jak zmieniła z lewej i poszła, mnie oszukała? Dobra, muszę się wylać. Ale generalnie ta gierka jest dojebana. Stan rąk umyte, jakby ktoś pytał. Ale nikt nie pytał.
I am just trying.
No kurwa, skąd ty wiesz? Ale skąd ty wiesz? Skąd ty wiesz? Nie widziałaś mnie. Kurwo jebana, nie widziałaś mnie. Nie widziałaś mnie.
Staff only.
Kurwa! Kurwa jebana, ale mam cię w chuju.
Gregory!
Dobra. Dasz coś? Ty, mam drugi level security badge'a. Koksik.
Freddy, are you there? I'm trapped. Chica found me and there's only one security door.
Nie.
How unfortunate.
But I have good news. It looks like you can access the Fazbear Online Pizza Delivery System through that console.
What? How is that supposed to help?
Chica loves pizza.
<laughs> Chica loves pizza.
Welcome to Freddy Fazbear's Mega Pizzaplex Quick Delivery Virtual Ordering System. Congratulations, you have qualified for our free Supreme upgrade.
O, ja bym sobie zjadł taką pizzę.
Additional charges may apply. Let's get started. You are now in control of one of our highly qualified pizza-making staff bots.
Ty, nie może pizzę będę robił.
Follow the instructions on the left side of your screen to force the bot to make your perfect mouthwatering pizza.
A, już jest zrobiona. A, będę robił pizzę!
Yum, delicious dough. This dough needs some sauce.
How would you rate your experience so far?
Co mam zrobić?
That's great to hear. Now, let's get started. Would you like to take a short survey about your experience?
Nie, zjebałem tą pizzę chyba.
Error. This pizza does not live up to your strict standards.
Yum, delicious dough.
Let's toss it in the
This dough needs
<laughs>
bin and start again.
some sauce.
Tu nie. Dobra, chuj, bierzesz kurwa ciasto do mordy tylko. Chuju cię ma, nie dostaniesz dobrej pizzy. No, ale będzie upieczone, dobre. Trzymaj.
Error. This pizza does not live up to your strict standards.
No jak to nie?
Yeah, it is now time for some cheese.
Cheese, cheese.
Yum.
Więcej sera, więcej sera. Ser mamy gdzie? Świetnie. Mamy margaritę już.
Let's get some delicious meat.
No to jednak mamy z pepperoni. Dobra, upieczmy ją teraz.
Now it is time for the not meat stuff.
Not meat? A, not meat? Co? Co kurwa? Jakie not meat stuff? A, not meat. Nie, proszę. Nie. Od nowa, od nowa, od nowa. Door power, no widziałem door power, ale musiałem sobie upiec pizzę bez składników, no. Gdzie jestem? O kurwa. Nie, kurwa! Dobra, świetnie. To tam, dziweczko? Boli cię dupa? Boli cię? Boli, boli cię to. Ale cię to boli, ale cię to boli. Save? Zobacz! A, działa save.
Looks like you can access the Fazbear Online Pizza Delivery System through that console.
Ja pierdolę. <laughs> No nie pytaj, no. Dobra, zrobię tą pizzę dobrze teraz przecież, nie? Teraz już na pewno zrobię.
Welcome to Freddy Fazbear's Mega.
Ale smakówka, Ale dobrze wygląda ten non-meat.
Time to bake another burrito ideal.
Dojebany non-meat.
Our cutting-edge pizza tracker allows you to deliver the pizza to your own home or residence.
O!
Additional mileage charges may apply.
Co teraz? Halo. O kurwa. Pojebana jest ta chica.
Your pizza has been delivered. How would you rate your service? Pick two that apply.
Ty, pizza. Była robiona pizza. O kurwa. O! O kurwa. Szybko, szybko, szybko. Ty.
Your family is looking for you. Who wants
Kurwa, co? Ej, myślałem, że nie może tu wejść. Byłem pewny, że nie może tu wejść. Ale smakówka, co? Non-meat pewnie najbardziej smakuje. Dobra, co my chcemy stąd? Po co ja tu przyszedłem? Aaaa, kurwa, zostaw! Ej, oszustko jebana, co przez drzwi przeszła. Czekaj, jakie kurwa drzwi? A te drzwi, ale jakie mam... Powinno... Nie słyszy. Jaka oszustka jebana. Przecież ona ma mnie w piździe totalnie. Ty, to nie wygląda jak pizza. Ja ci takiej pizzy nie zrobiłem. Safety first. Nic tu nie rozumiem. Dobra, elo.
I found the loading dock, but there's nothing here. There are some big garage doors, but I don't see a way to get out.
Do you see a set of controls? You are going to need a much higher security level to get out that way. Come back to me right away.
Find Freddy. Return to Freddy. Aha. Jak mam wyjść stąd, Freddy? A. No kurwa, no. Pierdalaj. O kurwa.
Gdzie miałem save'a? Gdzie miałem ostatniego save'a? Powiedz kurwa, że nie miałem jakoś za daleko. Puk, puk, puk. A.
Puk puk.
Tak, tu nie byłem jeszcze. Na pewno jest dobre pomieszczenie. O kurwa mać, ty. Was popierdol... O kurwa. On patrzy na mnie. Nie, kurwa.
Who wants candy?
<laughs> Nie mogę, kurwa, z tą grą. To może się stać. No nie! Już wiem, co się... Kurwa!
Your family is looking for
Ej, nie wiem totalnie, gdzie mam iść. Totalnie nie wiem, gdzie kurwa mam iść. Gdzie ja mam ostatniego save'a? No kurwa! O kurwa. O! Kurwa mać, co to jest?
Cholera utopia, znowu w box.
Ja tego nie pamiętam nawet. Dziękuję za 50 zł, ale szczerze kurwa, nawet nie wiedziałem, że jest taki alert. Ja tego nie ustawiałem, to Snorlax ustawiał. O tu, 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 bez kitu. Jest coś tutaj dla mnie? Nie ma. Oj, tu.
Take a map.
Jaka...
Take a map. Take a map.
Out of my way. Gotcha.
Ej!
Where am I? Look at all this stuff.
Dobrze, to jest fabularne, bo się wkurwi, jakbym znowu musiał przychodzić.
Freddy? Freddy, are you there? I'm trapped.
I'll bet you think you're real clever, Gregory. Yeah, I know your name. You're in big trouble. This is not the night to be wasting my time. So, you are going to wait right there in Lost and Found until your parents or the police arrive.
Lost and Found.
Are you having fun yet?
Gdzie ta Wani? Gdzie Wani? Tu nic nie ma, tu nic, nic. To też nie ty. To jest czwarty level. Tu czwarty level i tu czwarty... O, prezent. Ty, na pewno bym dostał screwdriver. Co jest? Co jest? Kurwa. A. <laughs> Siema. O kurwa. O kurwa. O kurwa. Proszę, zostaw, zostaw, zostaw. Aha.
Ja myślałem, że to kolejny kumpel, tak jak Freddy. Same kurwy się okazują. Do Venta i nawet nie wiedziałem, gdzie mam iść. A, tu jesteś dziwka, dobra. Gdzie jest ten? Gdzie? O, tu, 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 tu. Jeden. No daj przejść. Mogę przejść? Halo? Ty, wiem, gdzie jestem. O kurwa. O kurwa mać. O kurwa! Jakie to szybkie! <clears throat> Dobra, ta Weni to chyba największa dziwka będzie, większa od tej Chiki nawet. O kurwa, dobra, już, już, już. Proszę, zostaw. O nie, to nie, spierdal.
Gregory.
Ty, poczekaj. Ty.
Freddy, help! The Rabbit Lady's found me!
Gdzie jest mój Gregory?
If you get this message, come to the Roxy Raceway entrance, second floor. I piled up some boxes so you could hop over the construction fence and find me. Something is jamming my communication signal. Come to the Roxy Raceway.
I can hear you. I'm on my way.
Co ja powiedziałem? Gregory. A, sorry, chodziło mi, że czy mogę przyzwać Frediego, a nie, że Gregory'ego. Sorry, pomyliłem się. Mam nadzieję, że ziomek z mapą mnie wystraszy kolejny raz. Nie ma. Ej, nie działa mi. Dobra, działa miś. Lost and Found. Nie. Use stack of boxes to find Freddy in Raceway Sub Lobby. Co to kurwa znaczy Raceway Sub Lobby? Guys, pomóżcie mi, bo ja totalnie nie wiem, co znaczy Raceway. O jest, Roxy Raceway. Chodzi o to? Chyba tak. A, nie mam jak zejść. Nie mam jak zejść, kurwa, zamknęli mnie. No nie gadaj, że mnie będzie ta Wani szukać teraz. Przecież ona podobno już tu nie pracuje. Winda też nie działa. O! Save your spot. O kurwa, przecież jakbym teraz przegrał, to jest koniec. Musiałbym wszystko od nowa robić. Dzięki. Dobra, ziomek. Gdzie jesteś, kurwa? Roxy Raceway. Dobrze idę w ogóle? Wydaje mi się, że tak.
O, prezent. Podoba mi się ta emotikona. No, dojebana jest. Tu nic nie ma, nie? Jak zejść. Nic. Wejdź w drzewko umiejętności? <laughs> Jest takie coś? Nie, nie ma. Chyba nie wiem, o co wam chodzi. Przejdź przez bramę. Jaką bramę? Wszystko jest zamknięte. No kurwa, nie ma tu nic. No przestań do... Nie wiem, idę sam poszukać. O, czekaj. Ostatni raz tam wracam. O kurwa. LOL! Mówiłem, że się uda. I że tutaj... O! Dzięki Noob Kappa za subika, za wszystkie donaty. Roxy Balloon. No i po co mi to? Mam tu coś jeszcze? Nie. A. Czemu to jest tyle skurwysynów?
Sneak away, coward. Sneak away, little coward.
Proszę, kurwa, nie widziała mnie. Ty, nie widziała mnie, bez kitu. Czwarty level. Oj, lak, oj, lak, oj, lak. Musisz na pudła wskoczyć? Najpierw to ja muszę znaleźć...
Are you lost?
O kurwa, znaleźć te pudła. O kurwa, nie chciałem tu wchodzić. A tu!
I heard that.
Dobra, gdzie jest ten Fred? O jest! Co ty kurwa robisz? Jaki rozjebany siedzi!
Freddy, are you okay?
There you are. I was so worried. I waited and waited for you. I missed the hourly recharge and have been trying to get down to parts and service. I think something is wrong.
Is there anything I can do?
Help me get to parts and service.
Of course I will. How do we get there?
It is down under the main stage. Normally the stage lift takes me down there after every concert. That is really the only way I know how.
Use that door behind me. It will take you to the rehearsal room on the other side of the building. Look for a backstage pass, then find a way to turn on the lift. Good luck, superstar. Entering rest mode.
Dobrym ziomem jesteś, Freddy.
Okay, I'll do my best.
Nie za te kurwy, kobiety. Żeńskie te zwierzaczki. Kurwa, wani, bani. O, siema. Nie, że kobiety wszystkie. Chodziło mi o to, że na przykład Chica mnie dojeżdża, Wani mnie dojeżdża, Roxy też nie dojeżdża, wszyscy mnie kurwa dojeżdżają. A tylko Freddy jest kumplem.
Oh mama, oh mama, oh mama, oh mama, oh mama, oh mama.